Inspektor Erektor. Bestia. Tak jak poranny wzwód jest mocniejszy niż wieczorne stawanie, pierwszy telefon dnia zawsze wywoływał najsilniejszą reakcję organizmu inspektora. To zaniepokojony grzybiarz uprzejmie donosił o dziwnych, przerażających odgłosach dochodzących podczas grzybobrania w pobliskim lesie. Inspektor bez dalszej zwłoki udał się w leśny gąszcz, spiesząc na wezwanie przygody, bo każda zagadka dawała przyjemny potencjał mocniejszej erekcji, a każdy gąszcz budził zrozumiałe skojarzenia. To jakiś straszny stwór, pomyślał lekko zaniepokojony, ale i podniecony inspektor. Nie mogę się bać, pomyślał, muszę pokazać, na co mnie stać. A jak pomyślał, tak zrobił i pokazał. Jednak jego odwaga na nic się zdała, gdyż okazało się, że to nie potwór krył się za krzakami, a tylko drużynowy miejskich skautów, który zbyt dosłownie potraktował hasło czuj, czuj i od kilku dni w zacisznym gąszczu próbował poczuć, uprawiając niezbyt wyszukany seks z najnowszym wydaniem miesięcznika Playman. Dzielny skaut już nigdy nie wrócił do lasu ani do swojej drużyny. Po tym, co ujrzał, poczuł powołanie i został księdzem, zaś inspektor lekko rozczarowany, ale i zadowolony rozwiązaniem kolejnej zagadki, wrócił do biura, gdzie do wieczora pozostał gotowy.